O co chodzi?
Policja, proszę otworzyć.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Szukamy Niny Bojar.
Gdzie jest moja córka? Co jej zrobiłeś?
Ja nic nie wiem.
Nie kłam!
Otwieraj i to już. Tak?
Prowadź. Szybciej. Rodzice w domu?
Nie, wyjechali, wrócą za tydzień.
Gdzie ona jest?
Ja nic nie zrobiłem. Ona sama tu przyszła.
Gdzie?
Na górze.
Szybciej.
Nina? Córeczko, gdzie jesteś?
Nina?
Mama?
Ninuś, kochanie, co on ci zrobił?
Zamknął mnie tutaj, mówił, że mnie zabije.
Już dobrze, kochanie.
To było dla żartów.
Wszystko będzie dobrze.
Dla żartów jesteś zatrzymany.
Nic nie będzie dobrze, to przeze mnie ona nie żyje, to ja zabiłam Lilkę.
Kochanie, czy ty naprawdę robiłaś to po to, żeby zarobić na mieszkanie? Żeby się wyprowadzić z domu? Boże. Przepraszam cię, córeczko. Tak bardzo cię przepraszam. Obiecuję, że odejdę od ojca. Wyprowadzimy się do dziadków i wszystko się ułoży.
Już za późno.
Nie, Nina. Nie jest za późno. Ze wszystkim sobie poradzimy, okej? Obiecuję.